Cześć!
Cześć.
Dzisiaj są party dla naszych fanów. Jest już równa 15. Nie ma jeszcze wszystkich, którzy mieli być, ale dosyć dużo osób. Tu kolejne osoby dochodzą powoli. No, nie spodziewałyśmy się takiej dużej liczby osób. Jest nas bardzo dużo, prawda? Wszyscy piszą.
Prawda, jesteśmy zaskoczone, naprawdę.
Tak, nie wiedziałyśmy, że w ogóle ktokolwiek przyjdzie na te party. No to co robimy najpierw?
Ja na razie rozdam jedzenie wszystkim.
Dobra, napisałam. Matko, muszę gdzieś pójść, żeby mnie widzieli, bo tu jest tyle osób, że mnie raczej w tłumie zauważą. Matko, ile tu ludzi łazi. <laughs> Nie spodziewałam się takiego czegoś. Dużo fanek. Fana chyba nie ma żadnego, szkoda, ale no. Tu ktoś z unicornem. O, jakaś osóbka, no spoko. Hej.
Tobie też dam. Tako.
Komu? I tu niektóre osoby miały też TikToka nagrywać. Hejka widzowie. Tu, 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 tu. Dobra. Ej, w ogóle ja w ogóle tych osób nie kojarzę. W ogóle nie wiem niektórych kim są w ogóle. Ale no pewnie pozapraszali. Okej, gdzie jesteś w ogóle?
Ja jestem teraz w łazience, kąpię mojego peta.
To może będziemy za chwilę tańczyć. Chwilę tańczymy. Chwilę tańczymy. Mam nadzieję, że mnie będą widzieć, bo no wiesz, piszą ze sobą nawzajem, no to tak, no. Ja będę Dance 4 tańczyć. Mam lagi XD. Aha. Tańczymy.
Może teraz poprosimy wszystkich, żeby sobie usiedli na kanapach różnych, ok?
Mhm. Siedzimy na kanapach. Siedzimy na kanapach.
Ale możesz peta zwolnić, bo jest dużo osób i komuś miejsce możesz zwolnić. Ale okej.
No dobra.
Ja też mam lagi, w ogóle nie da się usiąść nawet na kanapę, ale dobra. Może na to.
Może niech wszyscy usiądą, a ja będę dalej rozdawać jedzenie, no bo się tak trudno daje, jak wszyscy chodzą.
No bo komuś można nie dać. O, jedna osoba napisała, ja dzisiaj mam urodzinki. To śpiewamy 100 lat. To śpiewamy 100 lat. Na nasze urodziny właśnie też. 100 lat. Niech żyje, żyje nam. 100 lat. 100. Gonaj. O nie, co ja napisałam wszystkiego. Bye! I teraz wszyscy piszą 100 lat. Właśnie strasznie dużo osób jest. A przed tym nawet jeszcze nie było part, jak po prostu dołączyliśmy ogarniać jeszcze kilka rzeczy tam z domem poprawki, to było to 10 minut przed, a już kilka osób nawet dołączyło.
No, naprawdę. Dobra, spróbuję wszystkim dać jakieś jedzenie, może nikogo nie pominę.
Może? To może? Oj, wreszcie da się usiąść na jakąś kanapę. Jakie historyjki? O co tej osobie chodzi? To party dla widzów, a nie historyjki. Lubię nie historyjki. Nie wiem, od jakiej historyjki im chodzi. <laughs> Ciekawe o co, ja nie wiem w ogóle, co im chodzi. No wiesz, że jest dużo osób, powiedzieli pewnie innym znajomym, no to potem jakieś plotki się robią.
No, na pewno.
Ej, poczekaj, ej, ale co? Ej, ktoś pisze, że pa, idziemy nagrywać. Czemu? Ej, to nie fair.
Ale kto tak napisał?
No taka ruda.
Ruda, taka Mila.pl?
Nie, nie Mila.pl. No taka obok mnie.
Kora?
Nie Kora, taka ruda, ale napisała, że będzie na chwilę.
A ta Midlen.
Zostań. A, pisali, że zostańmy, okej. Co teraz będziemy robić? Tańczymy?
Ja próbuję najpierw wszystkim dać.
A mogę napisać, żeby tańczyli?
Różne. No, napisz dance.
Nie, napiszę tańczymy.
Dance 4 najbardziej szalony. Kula dyskotekowa nam sprzyja. Jeszcze kula od Mileny też nam sprzyja. To
No, na pewno.
kule, kule, kule. Ja lubię kule. O, tu jedna osoba napisała, że ma błędy techniczne. No, jedna osoba pisze na prywatnej wiadomości, bo no niestety nie dołącza nam.
Jestem ciekawa, co wszystkim dałam.
No jak się rusza każdy, dosłownie każdy gdzieś idzie, to no nie wiadomo, czy ktoś przypadkiem no, nie dostanie. No ale my się staramy. O, szczur, który się nazywa Marysia. Tańczy obok mnie. Ktoś mi dał tego. Dobra, tu jedna osoba odpisała mi, bo ja na prywatnej wiadomości piszemy na komputerze. No bo tu jedna osoba ma błędy techniczne, matko, to będzie trwało aż 25 minut.
Zostało nam jeszcze ponad 15 minut.
O, patrzcie, ile osób. Wow.
No.
Może zrobimy miniaturę. Poprosimy wszystkie osoby.
Gdzie jest najwięcej krzeseł? Może tutaj?
Ale nie będziemy stać. Uwaga, ustawiamy się na miniaturę. Tutaj może.
Gdzie jest to? W którym miejscu?
Tutaj napiszę robloxowe BFF. Ty też napisz to.
No nie, ja nie.
No.
Mi się to trudno będzie pisać.
Ale czemu pierdnęłaś? Jaki dźwięk to był? Ja nie wiem, czy...
Dobra, stańmy tutaj i zrobię takie zdjęcie z daleka. Nie wiem, że na pewno nie wyjdzie, no ale dużo osób nie stoi.
O, ktoś napisał, że ta impreza jest super. No nam też się podoba. Tylko niektóre osoby mi piszą ciągle, że nie umią jeszcze dołączyć. Będziemy robić oczywiście więcej takich imprez. Planujemy albo tak pomiędzy, na przykład na Mikołajki, na urodziny nasze, czyli w listopadzie.
Tak. Wydaje mi się, że imprezka, znaczy, że zdjęcie już zrobione.
Wyszło?
Tak.
Okej, to kolejna osoba. Kolejna osoba na pewno niestety nie może dołączyć do nas.
O, szkoda.
Ale no daję porady tej osobie różne. Wszyscy chcą mojego peta dotykać. Takiego rajda fajnego, którego dostałam od Kamili Owo, której niestety tutaj nie ma, bo musiała iść na spacer. XD. Ale jakby była, to byśmy bardzo były zadowolone. Niestety ona z jej BFF musiały pójść. Tak to by były dla mnie na partach. Ale i tak jest ludzi nie wiadomo ile to. No Milena, która była w prawie każdym odcinku, co robimy? My tańczymy. Parkiecie. Okej. Ja tutaj zabieram osoby, które biedne w kątach siedzą, by potańczyły z nami na parkiecie. Na parkiecie zawsze fajnie, prawda?
Parkiet jest bardzo duży, właśnie.
No tak, budowałyśmy go długo, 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 ale no udało się. Dobra, nie idziemy do szpitala. Sprawę tutaj, jak tam osoby. No, dosyć dużo osób jest na partach właśnie. Jakaś Lila, no tutaj Kora, Katryneria, no można wymieniać, można wymieniać. Możecie napisać w komentarzu, czy jeszcze partia jak wbijemy na przykład. Nie wiem, ile wybijemy łapek, by zrobić za niedługo kolejne party.
No tak.
Ile łapek mamy wbić? Ale jak myślisz?
Może 30.
30?
No.
A może 10?
20?
15?
17?
Nie wiem. Może robimy top model dla zwierząt. Teraz? Napiszę, czy teraz.
Nie, nie, nie. Teraz nie.
Ale wszyscy piszą, że dobry pomysł.
Nieprawda, nikt nie pisze, że dobry pomysł.
A może wymyślimy jakąś zabawę?
Nie wiem, czy będzie to takie proste.
Może Difloryslawa?
Nie.
To co? Teraz co będziemy robić? Ale szybko ten czas leci, za niedługo koniec part.
No niestety.
No.
To dobre szybko się kończy.
No. O, tu znowu nie działa komuś, no niestety. Czyli ubrać zwierzę.
Tak.
Nie wiem. Nie wiemy, nie wiemy. Wszyscy chcą. Ej, możemy zrobić to model dla zwierząt? Byłby fajny pomysł.
Nie wiem, ja jeszcze nie mam żadnych ubrań dla mojego peta kupionych.
Na nasze... Ile powiadomień, jak... O matko, patrzcie, co to jest?
Zateleportowałam do sklepu,
Czemu?
bo muszę coś sobie kupić.
A, coś na party?
No.
A co takiego? O, ja idę pa. Czemu?
Kto idzie?
Och, taka jedna osoba, taka ma taką fajną szminkę. Kora idzie.
O, szkoda.
Koda. Aha, czemu ja źle klikam? O, jedna osoba mi napisała, że może o 20 będzie, ale no wtedy 5 minut zostanie. To tak trochę szkoda. Ja teraz będę podchodzić do różnych losowych osób i pytać się, jak się bawią.
No.
Jak się bawisz? Będę tak pisać każdemu, prawie każdemu. No bo, no. Miło się tak zapytać kogoś, jak się bawi. O, ktoś napisał, że spalnia, ale świetnie. Jak się bawisz? Wszyscy piszą, na razie jedna osoba napisała, że fajnie się bawi, teraz kolejnej napiszę. Ładne w ogóle luki macie. Kto chce hot dogów lub memoli, mogę dać. Okej. O, jedna osoba jest miła, będzie rozdawała nam żarcie. No to będzie jeszcze więcej jedzonka. <laughs>
No.
No pewnie ta osoba ma jak hot dogi lemoniadę, pewnie ma to do robienia hot dogów i lemoniady i pewnie gdzieś postawi, będziemy kupować, a osoba sobie przynajmniej dorobi. Taki miły gest.
Tak.
Ale wtedy dosyć dużo osób nie umie dołączyć, ale no nie będziemy zmieniać serweru, bo ktoś może na przykład nie doczytać tego, bo jest tyle osób i każdy pisze, o, ale ktoś ma ładny look w ogóle. Ej, w ogóle tam była youtuberka chyba Sarita Mine, no nie wiem. A nie, nie, jest on fly, bo ktoś się nazywał Sarita. Myślałem, że to ona, bo mam znajomych. To ktoś napisał. O, patrz, można, ej, patrz, sklep z lemoniadami, ale chodź. Ale i tak przez lagi nie da się kupić.
Gdzie?
Tutaj podstawiła jedna fanka.
Teraz tutaj w moim domu?
Ale tak, tak.
Lagi nie mogę kupić.
Kupuję.
Ja przez lagi nie mogę kupić. Nie ma.
To nie może kupić.
Ja. Jakaś Natalia. No i osoba sobie zarobi na lemoniadzie.
O,
No za dolara kosztuje lemoniada. No a ktoś będzie mógł fajnie zarobić. Dobra, napiszę do jakiejś osoby hej. Ktoś pisze, dobra.
Teraz jeszcze jedna informacja. Jeśli macie czas, to teraz szybko napiszcie do na przykład swoich kolegów, koleżanek, żeby też przyszli na tą imprezę.
Ale ty im to napisz na czacie. Ale nie, bo ktoś może grać na telefonie i wyjdzie z part, a potem serwer będzie wolny, znaczy no pełny, to lepiej nie.
Dobra. No ale jak się uda, to można.
A osób jest pełno. Ja pójdę do góry, zobaczyć, ile osób jest u góry. O, tu jedna osoba chodzi tak po górze, no tak zwiedzają trochę domek, bo trochę, no nudno nie jest, ale może wymyślimy jakąś zabawę, tak pod koniec. Masz pomysł na jakąś zabawę?
Nie wiem.
Z nagrodami na przykład. Ja może...
Ważna informacja.
Jaka?
Napisałam już.
Jaką?
No o tym zaproszeniu znajomych.
A, okej.
Ja sobie chyba jeszcze potańczę.
No. Mam do was pytanie. Mam do was pytanie. Nie wiedziałyśmy, że mamy tyle fanów i fanek. Dlaczego głównie fanki to są.
No.
Same fanki. Jak się bawicie? Bo my się dobrze bawimy, jak się bawicie. Tu ktoś tańczy w tym samym czasie, co ja. Fajnie. Ile ludzi, wow, szok. O, ktoś też ma... A nie, to jest twoja. Okej, wszyscy się pytają.
O, ktoś napisał mega.
Najlepsza na świecie. Dzięki.
A ktoś napisał super asy.
Fajnie, że wam się podoba. Kiedyś możemy też zrobić jeszcze kolejne party. Jeszcze powiem, jak już pod koniec to się spytamy.
No naprawdę bardzo się cieszymy, że wam się tak podoba. Prawda?
Mhm.
Ja napisałam taką informację, że jak chcą kolejne party, to mają zasubskrybować nasz kanał, bo wtedy będą powiadomienia o kolejnych partach. Aha.
Chodźmy nawet do kuchni, tam jest, no są krzesła różne, możemy sobie usiąść. Chodź, Julia.
Okej, idziemy na górę. Teraz trochę panów zaprosimy do góry. Może kolejne party zrobimy w moim domu, ale dla mnie dom Ali jest lepszy na party, bo ma większe korytarze. O, co robimy? A ja nie umiem usiąść przez bugi.
O, szkoda.
Bo jest za dużo osób, no, w twoim domu. Bardzo dużo osób. A ktoś napisał szkoda. Ale czego szkoda? Spytam się ich, bo ktoś napisał, że szkoda. Nie wiem czego. Może ktoś wyjdzie z ich znajomych. Bo w ogóle wszyscy pety mają jakieś fajne. Ja mam tutaj takiego...
No.
Ja bym miała najpierw wziąć tego peta, ale dzisiaj jedna fanka mi dała. No bardzo fajny prezent. Co tam piszecie? Bo party się skończyły. Za 5 minut. Koniec.
Tak, niestety. Impreza była krótka.
Ale nie za 5 minut się przecież kończy, jest teraz 20.
No wiem. A 5 minut raczej tego nie zmieni.
O, kodę.
Tak.
Ale no fajnie się bawimy. Za 5 minut. Za 5 minut. To koniec. Za 5 minut.
O, ktoś ma party w jakimś...
No.
No, w jakimś domu trzygwiazdkowe.
Ale nie idziemy, bo nasze party są o wiele lepsze. Tu i są bardzo duże tłumy ludzi.
Tak.
U góry zobaczę, czy ktoś jest. Matko, tyle ludzi lata.
Bo u góry ze mną są dwie osoby.
U góry jest ktoś?
Tak, u góry są ze mną dwie osoby w jednym pokoju.
A, no widzę, jakaś lila.
O, ja bym się chciała przejechać.
Czym?
Na twoim pecie.
Dam ci na chwilę teraz, możesz chwilę pojeździć. Tylko potem oddaj. Od razu, okej?
Okej.
Tylko od razu oddaj. Obiecujesz? Dobra, dałam ci.
Mhm.
Ej, nie dało się. Chyba dałam ci nie rajd. A dobra, dałam ci. To przejedź się.
A...
Musisz na niego dać na rajd.
Wow.
Podoba się?
Ale super. A teraz chwilowo on jest mój?
No na chwilę możesz. Poczekaj, bo trochę chyba ludzi poszło dla mnie. Jest ich dużo.
Ale ekstra. Też bym chciała mieć takiego.
No, to fajna rzecz. Może kiedyś dam ci na tydzień.
A jeśli chcecie, możecie nam napisać życzenia z okazji naszych urodzin.
Nie naszych urodzin, tylko roczku kanału. Roczek kanału. Roczek kanału. Roczek. Nasz kanał ma. Okej, gdzie jesteś?
No, u góry.
Jupi. Nie, za 2 minuty koniec.
On jest taki słodki.
No wiem.
Może go ubierę?
No ale niestety ta Kamila miała ubranie, jak mi go dawała, ale no nie ma już tego ubranka, nie wiadomo czemu.
Jest słodki.
Wszyscy piszą o nie, jak napisałam im, że za 2 minuty koniec. Ale kolejne party za niedługo.
No, Julia, popatrz, jak ubrałam twojego peta.
Co?
Jestem w łazience.
Ale nie, bo ja piszę ważną informację widzom. W ogóle chyba nie ma żadnego dziecka na tych partach.
O, popatrz na mnie.
Gdzie jesteś? Ło, ale super! Podobnie do mojego gryfa. Dobra. Szkoda, że za minutę koniec.
No.
No, dużo osób wytrzymało całą partę. O, ktoś No, ale poczekajcie.
Julia, już weź sobie swojego peta.
Poczekaj, Ala. Suba. Suba. Tu. Ne party. Mój kanał. O nie, koniec już. Wszyscy piszą mnie i smutne buźki.
Wow, mój, znaczy twój pet też tańczy.
<laughs> Poczekaj, a mamy... Możemy jeszcze minutę?
No.
Jeszcze minuta.
Dobra.
Jeszcze minutę. No, jak fanom się podoba, to... No, możemy jeszcze minutkę poczekać. No, potańczyć.
Julia, podejdziesz do góry?
Mhm. Gdzie? Tak, tak. A...
Chodź.
O, ktoś nie wie jak...
Julia,
Poczekaj, poczekaj, piszę coś ważnego. Ksowe byw.
co napisałeś, bo mi zakreskowało.
Teraz wszyscy piszą nazwę naszego kanału. Okej, wejdę.
Julia,
Co?
co napisałaś, BFF?
A no, o naszym kanale, bo ktoś się pytał, jak się nazywa on.
Aha.
No niestety kończymy chyba nasze party. To chodźcie na dół, chodź. O. A w ogóle miniatura wyszła?
No, sprawdzę.
Obok nas. Ale chodź obok mnie, ale chodź obok mnie z biurka.
No już sprawdzam, czy tylko miniatura wyszła. No, może być.
Czemu nie podasz ty na TikToku? Bo nie mamy. Mamy TikToka. Obok nas.
Julia, gdzie jesteś? Bo muszę ci oddać peta.
Ale po partach może. Chodź obok nas. Ustaw się, Ala. Bo robimy nową miniaturę.
Julia, chodź na tą czerwoną kanapę, bo ci muszę oddać.
Ale nie musisz, na razie robimy, ustawiamy się na pożegnanie. Dobra. To na y. Kończymy party. Ale to na y kończymy party. Dziś.
Pa, widzowie. Już się żegnamy. Pa!
Pa!